Cześć, jestem Kasia i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na taki luźny filmik, pogadankę. Myślę, że coraz częściej właśnie takie filmiki będą pojawiać się na moim kanale, także zostawcie koniecznie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej filmów na kanale. I teraz już zapraszam Was na film. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak znaleźć swoją pasję. Wydaje mi się, że poszukiwanie swojej pasji, która do tej pory nie istniała, to jest jeden z większych problemów ludzi, przynajmniej na pewnym etapie ich życia. I ja też przez taki etap przechodziłam. Prawda jest taka, że jeżeli już we wczesnym dzieciństwie nie mamy założonych jakichś celów, do których systematycznie dążymy, nie wiem, chodzimy na jakieś zajęcia dodatkowe i tak dalej, to bardzo ciężko później w dorosłym życiu tą pasję sobie wykreować. A ja z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że pasja to jest coś, co daje nam totalne szczęście i nie wyobrażam sobie życia bez pasji. Wydaje mi się, że musi ono być bardzo monotonne i smutne. Ja kiedy byłam młodsza, bardzo długo szukałam i powiem Wam szczerze, że nawet zazdrościłam moim rówieśnikom, później znajomym już nawet w dorosłym życiu, że oni gdzieś tam zawsze wiedzieli, co chcą robić, że zawsze kiedy mają wolny czas, to poświęcają go na jakąś konkretną rzecz i tak dalej. I od razu, żeby było jasne, ja mówiąc o tym, że każdy powinien mieć pasję, nie mam na myśli tego, że każdy powinien dokonywać jakichś niesamowicie ważnych i niesamowicie imponujących rzeczy. Czasem to może być coś, co po prostu robimy w zaciszu swojego domu, o czym nawet nikt inny nie wie, ale ważne, że my się temu poświęcamy w 100%. Może to być przykładowo układanie puzli, czytanie książek. Jeżeli tylko to faktycznie nas pasjonuje, to jest to najważniejsze i powinniśmy to robić. Ja, kiedy wkraczałam w okres dorastania, byłam bardzo rozchwiana emocjonalnie między tym, co muszę, co powinnam, a tym, czego faktycznie chcę. Wychowywałam się też w domu, gdzie nigdy nie było jakiegoś nacisku na dodatkowe zajęcia. Rodzice nas w żaden sposób nie pchali do robienia właśnie czegoś ponad to, co trzeba, dajmy na to w szkole. Dlatego byłam osobą, która niewiele rzeczy w życiu próbowała właśnie jako dziecko. Ten film skierowany jest głównie do osób, które właśnie tej pasji teraz poszukują, wydaje im się, że jej nie mają, a jestem w 100% pewna, że takie osoby są, bo nawet wśród moich znajomych wiele razy spotykałam się z takim stwierdzeniem, że ale ci fajnie, że ty masz na przykład chociaż te swoje filmiki, cokolwiek, bo ja tak naprawdę nie mam pasji. Takie stwierdzenie dla mnie jest bardzo smutne i wydaje mi się, że jest nie do przyjęcia i trzeba nad tym koniecznie popracować. Więc zacznijmy.
Pierwsze pytanie, na które powinniśmy sobie odpowiedzieć, to co najbardziej lubiłeś, lubiłaś robić w dzieciństwie, kiedy dorastałaś? To jest istotne, bo kiedy jesteśmy młodsi, na pewno mamy możliwość spróbowania wielu rzeczy. Tak jak mówiłam wcześniej, ja akurat niewiele z tych rzeczy próbowałam. To była też kwestia mojego domu rodzinnego, sposobu, w jaki wychowywali nas rodzice i tak dalej. Natomiast generalnie założenie jest takie, że kiedy jesteśmy młodzi, też mniej rzeczy się boimy i tak dalej. I to wszystko składa się na to, że próbujemy różnych aktywności, próbujemy różnych, przede wszystkim, co jest ważne, wchodzimy w różne znajomości i tak naprawdę ludzie bardzo dużo są w stanie nam dać właśnie takich wskazówek, w którą stronę chcemy iść, co tak naprawdę nas cieszy i tak dalej. Ja sama pamiętam, że przykładowo w liceum zderzyłam się pierwszy raz z ludźmi o totalnie różnych zainteresowaniach. To były osoby już takie dojrzalsze, które wiedziały, czego chcą w życiu, miały swoje wyrobione poglądy i tak dalej. I każdy etap, nawet w szkole, na pewno wpływał na to, gdzie jestem teraz po prostu. Więc odpowiedzmy sobie na pytanie, co lubiliśmy robić. Czy była to jazda na rowerze, czy chętnie spotykaliśmy się ze znajomymi, czy wręcz przeciwnie. To też jest ważne, żebyśmy wiedzieli, czy jesteśmy bardziej introwertyczni, ekstrawertyczni. Jest to ważne też z tego względu, że kiedy już dorastamy, mamy coraz mniej czasu na takie, wiecie, zastanowienie się na spokojnie, co nas cieszy, dlatego że kiedy przychodzi praca, jakieś obowiązki, często życie rodzinne i tak dalej, po prostu nam to gdzieś umyka, zapominamy o sobie, więc warto właśnie siąść, nie wiem, z herbatą, z kawą, na spokojnie zapalić sobie świeczkę i zastanowić się, co tak naprawdę sprawiało mi kiedyś przyjemność, a co przestałem z jakiegoś powodu robić. Kolejna rzecz, co chciałeś, co chciałaś robić, kiedy byłeś mały. I oczywiście jak większość dzieci, pewnie chcieliście być aktorami, strażakami, modelkami, piosenkarkami i tak dalej. Mimo że może predyspozycji do tego nie mieliście z jakiegoś powodu, ale wiadomo, że każde dziecko o tego typu zawodach marzy. I teraz to nie chodzi o to, żeby zmienić całe swoje życie, jeżeli, nie wiem, poszliście z jakiegoś powodu na rachunkowość, a w dzieciństwie, jak się w to zagłębicie, okaże się, że chcieliście być weterynarzem, to nagle zmienicie całe swoje życie, kierunek studiów i pójdziecie na weterynarię. Natomiast możecie, oczywiście, nie jest to nic złego, jeżeli tego akurat potrzebujecie. Natomiast tutaj skupiamy się konkretnie na pasji, bo jeżeli na przykład chcieliście być weterynarzem, może interesuje Was coś związanego ze zwierzętami, może czas wolny poświęcicie na odwiedzanie schronisk, na wyprowadzanie psów, na jakiś wolontariat i tak dalej. Czemu nie? Zastanówcie się, czego tak naprawdę chcieliście, bo z doświadczenia wiem, że to, co robimy obecnie, a to, co chcieliśmy robić, kiedy byliśmy dziećmi, zupełnie się nie pokrywa, więc warto też do tego wrócić i troszkę pomyśleć, jak możemy to przełożyć teraz na pasję już w dorosłym życiu.
O czym najbardziej lubicie rozmawiać? To jest coś bardzo istotnego, bo o tyle, o ile jesteście introwertyczni i nie ma z tym problemu, wydaje mi się, że osoby introwertyczne posiadają taki większy spokój ducha i są w stanie łatwiej zastanowić się nad tym, nad sobą przede wszystkim, nad ich potrzebami. Tak, osoby ekstrawertyczne, otaczając się cały czas właśnie znajomymi i tak dalej, mają to troszkę utrudnione, dlatego że ludzie siłą rzeczy zawsze będą na nich wpływać, więc warto też się tutaj zastanowić, co sprawia Wam największą przyjemność właśnie w kontaktach z tymi ludźmi, o czym najchętniej rozmawiacie. Przykładowo ja, kiedy jeszcze nie nagrywałam, ciągle gadałam o ubraniach, o modzie, to był, wiecie, taki temat numer jeden. Ja po prostu nie przestawałam czasami o tym mówić w towarzystwie, nie wiem, do chłopaka ówczesnego i tak dalej. Cały czas po prostu o tym gadałam i to też dało mi taką wskazówkę, że okej, skoro ja tyle o tym mówię, no to powinnam coś w tym temacie chyba zacząć działać, bo ewidentnie sprawia mi to przyjemność. Rzecz bardzo ważna, co lubisz robić tak bardzo, że tracisz poczucie czasu? Dla mnie jest to czytanie książek, serio. Kiedy ja sięgam po książkę, to często jest tak, że wiecie, mówię sobie, dobra, jeszcze rozdział tylko przeczytam, po czym na przykład mijają 2 godziny, które mijają tak i totalnie tego nie zauważam. No i po drodze wychodzi, że wiecie, przeczytałam na przykład połowę książki. Więc u mnie to są książki, tak jak mówiłam, u Was mogą to być inne rzeczy, nie wiem, może gry komputerowe, może programujecie, może rysujecie, cokolwiek, coś, co po prostu sprawia, że jesteście w stanie zatracić się w tym, stracić poczucie czasu i może to być taka wręcz terapia dla Waszego umysłu i tak dalej. Coś, po co bardzo chętnie sięgacie. Kolejna rzecz to jest takie dosyć kontrowersyjne, ale mimo wszystko wydaje mi się, że warto się nad tym zastanowić. Czego najbardziej zazdrościsz innym i dlaczego? Nie oszukujmy się, jakkolwiek byśmy się zarzekali, że jesteśmy totalnie wyzbyci poczucia zazdrości i tak dalej, siłą rzeczy ono czasami się pojawia. Fajnie, jak pojawia się bardzo rzadko. Ja na przykład szczerze nigdy nie miałam problemu jakby z zazdrością u innych ludzi, dlatego że ja jakoś tak zawsze byłam nauczona, żeby się cieszyć też z sukcesów innych i tak dalej. Nie mam w sobie dużych pokładów zazdrości, ale jedyne, czego zazdroszczę czasami ludziom, to jest właśnie to, że mogą robić coś fajnego i mają z tego jeszcze na przykład bardzo często jakieś korzyści materialne, nie wiem, pieniądze i tak dalej i czują się szczęśliwsi. To jest coś, co faktycznie działa na mnie w ten sposób, że... Ale wiecie, to jest też taka pozytywna zazdrość, że ale na przykład jej, jemu fajnie, I co ja robię nie tak po prostu ze swoim życiem, że tak nie mam po prostu. Ale też wydaje mi się, że to akurat jest zazdrość taka pozytywna, która napędza do działania, bo ja tak na przykład mam, że kiedy sobie o czymś takim pomyślę, to od razu przekładam to na to, że dobra, to ja w takim razie też muszę na przykład zacząć działać w jakiejś określonej dziedzinie i tak dalej. Ale zastanówcie się, spójrzcie na waszych znajomych, nie muszą to być znajomi, mogą to być również ludzie, nie wiem, z internetu, jacyś celebryci i tak dalej. Zastanówcie się, co sprawia, że tak naprawdę jesteście zazdrośni. Bo zobaczcie, jeżeli na przykład zazdrościcie, to jest taki klasyczny przykład nastolatek, tak mi się wydaje, zazdrościcie figury, tak, danej tam osoby, powiedzmy, z internetu. Może jest to dla Was dobry znak, żeby pójść w stronę na przykład ćwiczeń, siłowni, zdrowego odżywiania. To też może stać się pasją, więc warto się nad tym zastanowić. Pamiętajcie tylko o zdrowym podejściu. Ważne, żeby wszystkie tego typu rzeczy przekładać później na coś dobrego, bo chodzenie na siłownię i zdrowa dieta jest czymś ultra dobrym i fajnie sobie takie nawyki wyrobić. Jeżeli to stanie się waszą pasją, no to tym lepiej. Kolejne pytanie, ja trochę już o tym wspomniałam. Co zrobiłbyś inaczej w swojej edukacji, gdybyś mógł cofnąć czas? Dla mnie od zawsze ważne było to, żeby robić w życiu to, co faktycznie sprawia mi przyjemność. Między innymi dlatego zrezygnowałam z pierwszych studiów stacjonarnych w Krakowie, dlatego że po ponad pół roku ja już wiedziałam, że to nie jest to, co ja chcę robić w przyszłości. Pamiętam, że bałam się tej decyzji, ale jednocześnie wiedziałam, że muszę ją podjąć, dlatego że robię to po prostu dla siebie, dla własnego dobra. Ja nie widziałam dla siebie miejsca właśnie w tej dziedzinie, w której wtedy gdzieś tam byłam, tak bardzo mocno wydawało mi się, byłam w tym po prostu. Z perspektywy czasu wiem, że żadne studia, żadna szkoła nie jest tak naprawdę istotna, jeżeli to, co robimy, nie będzie nam sprawiało przyjemności. Ja na swoim przykładzie już teraz wiem, że gdybym miała cofnąć czas, nie poszłabym na studia. To jest może kontrowersyjny temat, dlatego że dalej jakby wydaje mi się, że to się bardzo zmienia, ale mimo wszystko wciąż jeszcze jest takie przekonanie, że każdy musi zrobić studia. Ja się z tym zupełnie nie zgadzam, bo z perspektywy czasu serio totalnie żałuję, że na przykład nie zajęłam się wcześniej YouTube'em, nie zaczęłam nagrywać filmów, nie zaczęłam robić czegoś w internecie i nie rozwijałam się choćby w kwestii właśnie mody, dlatego że studia to były 3 lata, które mi totalnie nic nie dały, oprócz znajomości języka obcego. I dalej nie mam z tym nic wspólnego i raczej nie planuję mieć. Więc jeżeli może jesteście na podobnym etapie, jeżeli może jeszcze nie poszliście na studia i zastanawiacie się, bo teraz jest w sumie dobry czas, bo jeszcze mamy wakacje, żeby nie było, nie namawiam nikogo do tego, żeby teraz rzucił studia, tylko Polecam jedynie zastanowić się nad tym, czy jest to słuszna droga dla Was, czy nie odkładacie kosztem właśnie tej edukacji innych planów, które Waszym zdaniem mogłyby wypalić już teraz. Bardzo ważna rzecz, co zrobiłbyś w życiu, gdyby nie ograniczał Cię strach? To jest pytanie, które serio każdy powinien sobie zadać, bo wydaje mi się, że jest najważniejsze. Ja bardzo długo borykałam się z czymś takim jak na przykład krytyka innych osób względem tego, co robię. Bardzo dużo zaprzepaściłam przez to i teraz z perspektywy czasu i wieku przede wszystkim wiem, że to był ogromny błąd i w życiu bym już na to sobie nie pozwoliła, ale każdy wiek rządzi się swoimi prawami. Ja kiedy byłam młodsza, właśnie byłam bardziej podatna na to, co mówią i myślą o mnie inni. Też teraz wiem, że część rzeczy była tylko w mojej głowie, ale tak jak mówię, no ja czasu już nie cofnę. Natomiast jeżeli jesteście młodsi, a też młodsze osoby mnie oglądają, to mogę Was przed tym trochę ustrzec. Serio, nie warto myśleć o tym, co powiedzą Was inni, bo możecie przez ten czas zrobić tyle cudownych rzeczy i szkoda po prostu na to czasu, więc wyobraźcie sobie, że nie ma innych ludzi, robicie coś dla siebie i tak dalej i zastanówcie się, co faktycznie chcecie robić. Nie patrzcie totalnie na innych i na to, czy Was ktoś skrytykuje za to. Co byś zrobił w życiu, gdybyś miał gwarancję sukcesu? Ludzie popełniają ten błąd, że zanim coś rozpoczną, nie wiem, może to być przykładowo, bo nie chcę ciągle tego YouTube'a tutaj przytaczać, jazda konna na przykład, tak? Powiedzmy, ktoś chce się zapisać na lekcję jazdy konnej i od razu ludzie niestety tak działają, włącza się takie, wiecie, w mózgu, że a jak nie dam rady, bez sensu, a może to nie jest dla mnie, a jak sobie nie poradzę, w sumie trochę się boję i tak dalej. I bardzo często rezygnujemy z wielu rzeczy. Wmówmy sobie na chwilę, że wszystko, za cokolwiek się weźmiemy, zakończy się sukcesem. I nie patrząc na to, co byś tak naprawdę chciał robić. Zapomnij o tym, że ci się może nie udać, że to jest niebezpieczne, cokolwiek, po prostu co chcesz robić. I ostatnie pytanie, które powinniśmy sobie zadać, brzmi: co byś robił, gdyby pieniądze nie miały znaczenia? To jest pytanie, które bardzo lubię zadawać i też na moim Instagramie kiedyś zrobiłam taką dyskusję a propos tego. Swoją drogą zapraszam Was na Instagrama, tam sobie zawsze możemy podyskutować. Prawda jest taka, że bardzo często w życiu dzieje się tak, że wykonujemy jakiś zawód, który totalnie nas nie cieszy, myśląc, że to jest jedyna rzecz, która będzie przynosiła nam jakąkolwiek stabilność, dochód i tak dalej. Czasem fajnie jest mimo wszystko zaryzykować i znam takie przypadki, że ktoś totalnie przeorganizował swoje życie po to, żeby zacząć robić coś z pasji i potem bardzo często to, co robił z tej pasji, zaczęło mu przynosić właśnie tą stabilność i dochód. Dla mnie w ogóle największym spełnieniem to jest praca połączona z pasją. Pamiętajcie, że jeżeli macie możliwość pracowania Tak, żeby dodatkowo Wam to przynosiło pasję, to jesteście ogromnymi szczęściarzami. Ja w tym momencie jestem na takim etapie, za co jestem bardzo wdzięczna, ale nie zawsze tak było. Nie tak dawno temu pracowałam jeszcze w korporacji, która bardzo mnie zjadała od środka, w sensie, nie wiem, jak to wytłumaczyć. Po prostu charakter pracy sprawiał, że ja zanikałam, tak jakby w środku i zanikała trochę moja osobowość i takie kreatywne myślenie, czego ja zawsze potrzebowałam. Natomiast tak później wszystko się potoczyło, że jestem w tym miejscu, w którym jestem teraz, jestem z tego powodu niezmiernie szczęśliwa i pamiętajcie, że możecie zawsze to osiągnąć i warto jest do tego dążyć, bo jeżeli te dwie rzeczy Wam się pokryją, praca z pasją, to będziecie najszczęśliwszymi ludźmi na świecie. Jeszcze tak na zakończenie powiem Wam, że dla mnie właśnie, jak już wcześniej wspomniałam, pasja jest niesamowicie ważna. Ja, kiedy jej nie miałam, bardzo często, o tym też chyba nie wspominałam wcześniej, miałam tak, że oczekiwałam, zwłaszcza od wtedy Zygi, który był moim chłopakiem jeszcze na tamten czas, że on mi ten czas powinien wypełnić w 100% i ogólnie nawet inni ludzie. Potrzebowałam po prostu cały czas tych innych ludzi, żeby się nie nudzić, żeby gdzieś tam coś robić kreatywnego i tak dalej. I dopiero w momencie, kiedy sama zaczęłam coś działać, kiedy znalazłam właśnie tą swoją pasję, która w tym momencie przekłada się na nagrywanie, projektowanie i tak dalej, to ja jestem w stanie jakby sama ten czas spędzać. I to nawet nie chodzi o to, czy jestem typem introwertyka, bo nie jestem w 100%, ale o sam fakt tego, że ja nie potrzebuję już ludzi, żeby czuć się dobrze, dlatego że robię coś, co sprawia mi 100% przyjemności, robię to dla siebie i wręcz cenię sobie ten czas, kiedy mogę właśnie być sama i się temu poświęcić. I tego Wam też życzę po obejrzeniu tego filmiku. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzu, czy Wy macie swoją pasję. Możecie napisać, co nią jest, kiedy ją odnaleźliście. Zapraszam też Was na Instagrama, tam możemy sobie podyskutować. Proszę też Was o zostawienie łapki w górę i komentarza właśnie dla zasięgu i oczywiście zasubskrybujcie kanał, będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie. Ja teraz już się z Wami żegnam, dziękuję Wam za taką pogadankę, dajcie znać, czy chcecie więcej takich na kanale i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!